Witam wszystkich. Dziś jestem w Clearwater na Florydzie, na sztucznych ogniach z okazji 4 lipca. To jest Dnia Niepodległości. Jestem trochę przed czasem, bo chcę wam trochę pokazać imprez towarzyszących tutaj, ale tu już ludzie czekają na sztuczne ognie. Zachodzi słoneczko pomału, ale sztuczne ognie będą o 9, jak już słońce zajdzie zupełnie. Ale ludzie poprzychodzili z leżakami, z krzesełkami i sobie czekają. O, gdzieś tu Marka Borka miała łódka stać, nie widzę. Marek, gdzie jesteś? No, piesek ma leżący w pierwszym rzędzie. No dobrze, idziemy tam do parku, bo tam w parku jest wszystko, najwięcej się dzieje. Trochę pójdziemy zobaczyć. Tak wygląda nasze Clearwater przed zachodem słońca.
Yeah, it's not working.
Atmosfera świąteczna, ale do sztucznych ogni mamy jeszcze całą godzinę. A tu co najlepsze miejsca zajęli. Sztuczne ognie będą tam z końcówki mostu. No myślę, że będzie widać. Na razie idziemy tutaj do parku zobaczyć, co się dzieje.
Start out with a medley from the Broadway show by Meredith Willson called The Music Man.
No, doszedłem do parku. Tu jest scena.
Muzyka na żywo gra bardzo głośno, także nic nie mówiłem, bo i tak pewno by mi nie było słychać. Idziemy zobaczyć dalej, co tu się dzieje. Malowanie twarzy. Dzisiaj pewno zasadnicze kolory to niebieski i czerwony. Jakieś gry i zabawy dla dzieci. No i w ogóle bardzo dużo ludzi poubieranych w barwy narodowe. Przeważa kolor czerwony i niebieski oczywiście. Szukam jeszcze jakichś imprez dla dorosłych. Bo to chyba tylko dla dzieci. Nie wiem, zobaczymy. No, idziemy poszukać atrakcji dla dorosłych. Jedyna atrakcja dla dorosłych, dla Amerykanów, to jest oczywiście jedzenie. Nie ma imprezy, żeby nie było jedzenia. Tutaj nie wiem, tutaj chyba picie dają, ale kolejeczka jest całkiem przyjemna. Idziemy zobaczyć jeszcze, co tu serwują do jedzenia. To są takie zestawy.
No, we're sold out of it.
Okej.
Tutaj prawdziwa lemoniada. Chcę zobaczyć. Z prawdziwych cytryn. No i oczywiście popcorn.
Hey, how are you?
Hi. No thank you.
Yeah.
Idziemy jeszcze dalej, zobaczymy, co tu dają.
No thinking, more doing. She literally like busted open her knuckles.
A tu są jeszcze włoskie lody.
I'll do the mango.
Dziś są lody w kolorze niebieskim i czerwonym oczywiście.
Sir, I'm sorry. Please don't.
Okay.
You have.
I soki z naturalnych owoców. No i to wszystko z imprez towarzyszących dla dorosłych. Idziemy poszukać jakiegoś dobrego miejsca, żeby się ustawić z dronikiem. No jeszcze zdążyłem na zachód słońca. No dzisiaj nawet bardzo ładny zachód. A to jest most z Clearwater do Clearwater Beach. I nad Clearwater Beach zachodzi słoneczko.
Czyli za niedługo będą sztuczne ognie. Jesteśmy na stanowisku, czekamy, jak się rozpoczną ognie. Takie sobie ładne miejsce na górce znalazłem. Z dala od ludzi. Coś już pomału jakieś strzały słychać. Ale my czekamy na główne ognie.
No i już to wszystko po sztucznych ogniach. Trochę z drona nagrałem, trochę kamerą, także może coś z tego wyjdzie. No i jeszcze mała dokrętka. Będzie trochę ciężko wyjechać, bo teraz wszyscy wyjeżdżają, ale idę szukać swojego auta. Może mi się uda jakoś wyjechać.
Dobrze, że sobie stanąłem w takim miejscu, że minę ten cały trafik. Przejdę sobie na pieszo do auta i już tam nie będę miał trafiku. A tutaj się szybciej teraz idzie jak jedzie, niestety. No i tak wygląda wyjazd, proszę Państwa. Przejdę jeszcze koło scjentologów, to Wam pokażę ich tutaj siedziby. To jest ich hotel, a po drugiej stronie jest taka jak gdyby ich katedra. Tu jest kościółek taki, a bezdomnych tutaj dają jedzenie i ubrania. Nieraz widać, że bezdomni się tam zbierają. No, na pieszo się idzie szybciej niż autem. No, a tu jest cały główna ich katedra, połączona przejściem z hotelem. No i tu jest ich hotel. No i tak już wygląda nocne życie w Clearwater. Zazwyczaj tej downtown to jest w sobotę, w niedzielę to jest puste. Wszyscy są na Clearwater Beach. No tutaj tylko wyjątkowo w dzień świąteczny, tak jak dzisiaj. Tutaj czeka kolejka za samochodami. No dobra, nie będę wam truł. Idę do auta, jadę do domciu montować filmik. Teraz już naprawdę bye bye.